Co byś powiedział po angielsku, jakbyś się gdzieś spóźnił i byś chciał kogoś przeprosić za to, że się spóźniłeś? Jak niepoprawnie powiedziałeś albo powiedziałaś sorry for my late, to właśnie dzisiejszy filmik jest dla ciebie.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
I jak chcesz podsumowanie dzisiejszego filmiku, to sprawdź na dole w opisie, bo tam masz link i możesz ściągnąć PDF, gdzie będziesz miał całą informację z dzisiejszego filmiku. To po angielsku nie ma czegoś takiego jak my late. To nie istnieje i to brzmi bardzo głupio. Ale nie dziwię się, żebyście to tak przetłumaczyli, bo byście powiedzieli na przykład przepraszam za spóźnienie albo przepraszam za moje spóźnienie. Ale po angielsku byśmy powiedzieli przepraszam, że byłem spóźniony albo przepraszam, że jestem spóźniony. To w takim razie bym powiedział na przykład sorry for being late. Też bym mógł powiedzieć sorry I'm late. To powiedzmy, że się spóźniłeś, wchodzisz do tego pokoju, wszyscy na ciebie patrzą, to wtedy mówisz sorry I'm late. To znaczy, że przepraszam, że jestem w tej chwili spóźniony. Też bym mógł powiedzieć sorry for being late. Ale powiedzmy, że miałeś jakąś lekcję i się spóźniłeś. I na początku nic nie powiedziałeś, ale pod koniec byś mógł powiedzieć hey, sorry I was late. Jak wchodzisz do pokoju i jesteś spóźniony, mówisz sorry I'm late albo sorry for being late. Ale później byś powiedział sorry I was late. Ale też byś mógł powiedzieć sorry for being late. Mi się wydaje, że sorry for being late może być jak wchodzisz przez drzwi albo później też. Ale na pewno byśmy nie powiedzieli sorry for my late. To brzmi bardzo dziwnie. Nie wiem czemu, ale jak ja słyszę sorry for my late, to tak sobie wyobrażam, że jakiś jaskiniowiec by to powiedział. To jeszcze raz bym powiedział sorry for being late. I myślę, że jak masz zapamiętać jedno z tych zdań, bo wiesz, czasami jest tak, że chcemy zapamiętać wszystko i potem mieszamy te wszystkie powiedzenia i wtedy to też wychodzi źle. I mimo to, że możesz powiedzieć sorry I'm late albo sorry I was late w przeszłości, to ja myślę, że najlepsza opcja, najlepsze powiedzenie jest sorry for being late. I wtedy możesz używać sorry for being late, jak tak wchodzisz przez te drzwi, jesteś spóźniony, albo później, jak już to się stało w przeszłości i chcesz za to przeprosić. Sorry for being late. To mam nadzieję, że to zapamiętasz i zaczniesz mówić sorry for being late. Znaczy idealnie by było, jakbyś nigdy nie był spóźniony, ale wiemy, że to chyba jest niemożliwe. To zapamiętaj sorry for being late. I jak chcesz podsumowanie dzisiejszego filmiku, to sprawdź linka na dole w opisie i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.